Yo, yo, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj widzimy się w nowej rubryce na naszym kanale. Ogólnie ta rubryka pole- będzie polegać na tym, że będziemy grać z widzami jeden versus jeden. Taki meczyk best of three bym powiedział. Bo do dyspozycji będziemy mieli kałachy, A W P i pistole. Eee, przede wszystkim widz będzie wybierał jako pierwszy, na co chce grać. Powiedzmy, będzie chciał grać na A W P, jak w tym wypadku z e, Janem. E, jeżeli chcecie zapytać się, dlaczego, dlaczego właśnie z Janem nagrywałem pierwszy odcinek, to zapytałem na Discordzie, na którego was e, mile zapraszam, żebyście wbijali, czy ktoś ma czas czy, i chce nagrać, i się odezwał. I właśnie wybrał A W P, ja pewnie wybieram kałachy i gramy taki meczyk best of three. Jeżeli się skończy dwa do zera, to jest po meczu. Jeżeli jest jednak jeden do jeden, e, to gramy mapę Decider, co w tym wypadku, w tym odcinku będzie pistol round, nie? I w sumie to by było na tyle, więc zaczynajmy, co nie? Przywitaj się z widzami.
Wszystkim. No to może teraz startuj rundę i...
Dobra, restartuję i lecimy.
z-
E, oczywiście gramy tak samo jak e, w, normalnie w Competitive, jest do szesnastu, tylko że gramy jeden na jeden, w tym wypadku na awki.
Mhm.
E, ta mapa została wybrana przez ciebie, czyli ogólnie mapa z awkami, nie? Bo... Aha. Okej, jakiś fail. Dobra, to krótkie cięcie. Yo, yo, widzimy się po krótkim cięciu. Mieliśmy jakieś problemy techniczne, ale już jest i gramy dalej. Oczywiście startujemy od nowa, bo był wynik wyłącznie jeden do zera, więc nic się nie zmieniło. Ej, widziałem cię. Widziałem cię gdzieś tu. Tu jesteś. Pyk, pyk, widzę twoje nogi. <laughs> Śmieszne. Dobra. Pyk, pyk. E, nie potrafię trafić czasami. Ej, ta runda trwała zbyt długo. E, dobra. E, ogólnie możesz, e, możesz się przedstawić też. E, mówiłem, że jesteś Jankiem, więc miło, że wbiłeś ogólnie. Powiedziałem, że, że wbiłeś Discorda, więc wszystkim e, polecam wbić na Discorda.
Wbijajcie, wbijajcie, fajna atmosferka, polecam.
O, trafiłem cię. No, możecie tam z nami zapoznać się, możecie zagrać e, na streamie, możecie się tam jakoś z nami załapać i tak dalej. E, ogólnie też chciałbym zapytać, czy pasowałaby wam taka rubryka. E, wydaje mi się, że będzie spoko, bo można zagrać z widzami. O kurde, nie mogę trafić. Dawaj tego noscope'a. Dobra, nieważne.
Nie trafiam. Dobra. Eee, nie pamiętam, co już mówiłem, ale ogólnie... A, pytałem, czy chcecie, żebym kontynuował tą rubrykę, bo w sumie wydaje mi się spoko, że... Mo- o, ładnie trafiłeś. Że możemy zagrać z widzami, będzie to na podstawie tego competitive meczu, czyli do szesnastu i taki best of three.
Dziękuję.
Eee, ogólnie możesz opowiedzieć...
Pamiętajcie, e, łapka, łapka w górę zawsze. Mm, Pod wszystkimi filmami, pamiętajcie.
No.
I subskrypcja też.
Dzięki, dzięki.
Bo sub z dzwonem to jak pies bez ogona.
No.
Nie, sub bez dzwona to jak pies bez ogona.
Wiecie, widzowie, widzowie nie kłamią, nie?
Pamiętajcie.
Żeby nie było.
No.
<laughs> To nie jest ustawione wcale. E, dobra, też ogólnie możesz opowiedzieć, e, jak natrafiłeś na nasz kanał i co ci się podoba, co ci się nie podoba, co byś chciał zmienić i tak dalej.
No to tak, podoba mi się na pewno e, styl, że prowadzicie to razem. Widzę, że jesteście e, bardzo zgranym zespołem. No i wszystko, znaczy zmienić to prawie nic, tylko więcej ludzi musi wbijać na Discorda.
A no widzicie.
<laughs>
Discord w opisie, Discord w opisie.
Bo mało jest. Tylko trzydzieści.
E, no, widzimy, że kanał się właśnie... Nie widziałem cię, gdzie jesteś, tam jesteś, dobra. E, znów mnie trafiłeś ogólnie. Dobra, nie trafiam.
Nawet nie wiem, że cię trafiłem, nie?
No, trafiłeś, trafiłeś. E, kanał się powoli rozwija, a raczej nawet w miarę intensywnie teraz się zaczął rozwijać. Aktualnie mamy trzysta czterdzieści widzów. Przypominam, że na pięćset subskrypcji planujemy zrobić Q and A, więc jeżeli macie jakieś pytanie, to możecie zadawać. I będzie fajnie ogólnie, bo widziałem, że już kilka pytań widzowie nam zadali. E, przede wszystkim polegały one na tym, jaki mamy akcent, bo wszyscy, wszyscy chcą wiedzieć właśnie o akcent, skąd pochodzimy, skąd pochodzimy.
Ja też zadałem.
Też było bardzo fajne pytanie, jeżeli nie zapomnę, to wstawię tu ten komentarz. Co nas skłoniło do nagrywania? Dobra, gdzie jesteś? I znów mnie trafiłeś.
Kolejny mój.
<laughs> Ja to na farcie lecę, co nie?
Kolejny mój. <laughs> Ale jak te dwa komentarze, co, wy, co wymieniłeś, to moje.
Autentycznie. Bo ty trafiasz... Tak?
<laughs> Tak.
A no widzisz. No to jak, jak przypomnę, to... Jak przypomnę, to... Jak mi się przypomni, to wstawię to... Wstawię to do filmiku. A, teraz tym razem to ja cię trafiłem. Wstawię to do filmiku, bo...
To właśnie
Fa- fajny był ten komentarz. Oczywiście jeszcze na niego nie odpisałem, ale jestem w stanie to zrobić i mam taki zamiar. Widziałem, jak widzisz ten komentarz, ale jeszcze nie zdążyłem odpisać. A, nie strzeliłem.
nie wparta, że ja ci walę ciągle osiem cztery.
No, tak samo jak ja. Przynajmniej przez ostatnie dwa razy. Dobra.
Ajajaj. A dostałeś czterdzieści dziewięć, a ja potem dostałem jeszcze za osiem, nie?
dziesięć dwa. O nie, no to...
<laughs>
Jak trafiłem się trzy razy na rundę, to to już jest niesprawiedliwe.
Ale jakbym...
O, dobra, nie widziałem cię. Nie widziałem cię, ale...
No jakbym ciebie tak zabił, jakbyś ty mnie trafił trzy razy. Nie, dwa, dwa chyba. Znaczy, ten ostatni to był śmiercionośny, ale dwa.
Widziałem cię przed chwilą, nie wiem, czy stąd zwiałeś, czy nie. Zaraz zobaczymy. Dobra, tu jesteś.
O Jezu.
O nie.
Ale mis.
O kurde, to się nie da tak wskoczyć ładnie.
O, wow, <laughs> Jezu.
Boże, ja nie potrafię strzelać czasami.
Ja też! Ole, teraz siadł. Ale zobacz...
Przepraszam wszystkich za mego skilla. Przy tym, że normalnie w teamie...
Zobacz na wynik.
No, normalnie w teamie jestem bardziej snajperem, ale jak widzicie, czasami nie wchodzi i przy tym, że nie tak mocno potrafię grać jeden na jeden.
<laughs>
Teraz co zmisowałem, to też było fatalne, a tu był ładny strzał. Pierwsza połowa się kończy jedenaście do czterech, czyli taki wynik w miarę niewyrównany, więc panie Janku, panie Janku, trzeba się postarać, ale wybrałeś mapę na A W P, nie?
Snajperem nie jestem, no. No.
Żeby nie było.
No tak, wybrałem, ponieważ myślałem, że mi lepiej pójdzie. No, no, aż tak źle nie ma, no.
No scope! Nie.
Ale teraz zrobiłem. Ja tak tu skoczyłem na murek.
Fast zooma pewnie.
Nie, nie, nie. Skoczyłem tak na murek, nie? I ci tak...
No.
Skoczyłem tak i tak, w locie, nie? Znaczy nie w locie, tylko tak yy, od razu po tym, jak przycelowałem.
Ej, no to jest nie fair. Dobra. Musiałem trafić dwa no-scope'y, żeby cię zabić.
Mhm.
Żeby cię zabić.
Chyba, chyba to terro to trzeba więcej strzałów.
<laughs> Ogólnie to miło.
Jakaś kamizę.
Ogólnie to miło, że, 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 że się odzywasz, że się nie boisz, nie stresujesz, więc fajnie, fajnie.
Uła.
Widzisz, że robisz comebacka, bo wygrałeś dwie rundy za jedną, nie? Jak tak pójdzie, to będzie dziesięć pięć, aczkolwiek tego ci nie wystarczy, więc musisz się spiąć jeszcze bardziej.
No.
Dobra.
Nie, nie.
Bum, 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 bum. Dobra. trzynaście do sześciu. Nie jest tak źle ogólnie. Występujesz w takim... Jak się czujesz, że występujesz w takim pierwszym filmiku z widzami? Jesteś taki, powiedzmy... Mm, jakby, jakby tu to określić? Jesteś takim e, starterem, nie? E, tej, te, tej rubryki, nie?
Królikiem? <laughs> Doświadcz... No, powiem ci tak, seria fajna, dobrze, że nie, nie gra się na oskiny, bo takie, no, jak się gra o skiny, no to tak większy stres, no to takie luźno granko, to fajne.
Widziałem cię gdzieś tu. Tak, dobra, jest.
O, wow.
A ja myślałem, że ty dostałeś.
No nie, co ty. Czyli dostałem, dostałem po tym, jak e, sobie skoczyłem z ziemi, wiesz, z wysokości.
Oła.
Dobra. Trafię. E, chcę trafić teraz w głowę, wyłącznie w głowę. Dlatego też... A dobra, tam jesteś. Widziałem cię, panie. Nie udało się. Dobra. No widzimy, że pierwsza mapka się kończy szesnaście do sześciu. Teraz e, przechodzimy właśnie na kałaszki, więc e, widzimy się po krótkim cięciu.
Y,
Yo, yo, widzimy się po krótkim cięciu, już jesteśmy na mapie z kałaszkami. E, ogólnie prawidła są takie, że... Dobra, M P Freestyle zapomniałem ustawić. E, że jak widzimy na pierwszych timingach kolesia, to nie strzelamy, tylko przechodzimy z jakiegoś, z, z jakiegoś boksa i wtedy zaczynamy, bo ogólnie to by nie miało sensu. Dobra, już cię widziałem, jesteś za tym boksem. One się skanują w ogóle tak na bokach, więc mam teraz jakąś przewagę, wiem gdzie jesteś.
mm.
Wiem gdzie jesteś, no wyjdź, no wyjdź. Ups.
Co? O Jezu, ale się przestraszyłem.
<laughs> Taki screamer, co nie? Dobra, ogólnie jeżeli wygrywam to, to mecz się kończy dwa do zera, jeżeli nie, to oczywiście gramy pistole.
O.
E, ale warto też wspomnieć, jaką masz rangę. E, mówiłeś, że nie grasz matchmakingu, jesteś nowym graczem, więc serio masz trudniej niż ja. O, ładna głowa ci wpadła. E, masz trudniej niż ja, więc e, nie będziemy się dziwić, jeżeli niestety ci się nie uda, ale e, szacun, szacun, że spróbowałeś, że walczyłeś i będzie git.
No.
Dobra, udało się.
Myślałem, że głowa. Bo tak miałem nacelowane na głowie, ale wolo... Nie, je- jednak to jest ta różnica między e, e, tym M cztery A jeden S, bo ja głównie to moja drużyna gra kałaszkami, a ja M cztery A jeden S.
Ogólnie wiesz, bo jak nie ma... No tak, też jak nie masz armora, nie? To normalnie... Eee, już tam uciekłeś. Jak nie masz armora, to wiesz co się... A, nie widziałeś mnie?
O Jezu, ale, ale teraz mi...
Dobra. Jak nie masz armora, to wiesz, to jak cię ktoś trafia, to ci celownik tak do góry, nie? I...
No.
No i słabo, słabo, bym powiedział. Dobra, udało się.
A, teraz od razu dostałem.
Udało się! pięć do jednego. No widzisz, nie?
Mm, no przegram, no ale to za...
No, to jest, to, to jest... Ale... Mam nadzieję, że dobrze się bawisz, nie?
Może są jakieś szanse. Tak.
Ogólnie to wiesz, tu...
Naprawdę.
E, tu nie cho... Żeby nie było, nie, że... To jest, powiedzmy, nieładne, że wygrywam czy coś sześć do jednego, ale to jest właśnie taka, wiesz...
Po prostu masz lepszą rangę.
No tak, ale chodzi tu, że to jest taka rubryka, że o to chodzi, że będziemy walczyć, rywalizować, nie?
No. No ja wiem.
E, trafią się tacy widzowie, którzy będą lepsi, trafią się tacy, którzy będą gorsi, trafią się tacy, którzy będą na tym samym poziomie i będzie, wiesz, taka zacięta walka, co nie?
Bo ogólnie to wiesz, na takich mapkach to strasznie, do, do, strasznie dużo ci daje monitor, jeżeli masz dobry. E, chyba cię widziałem tak. E, strajfowanie, nie?
Tu ja zakacza biorę już.
O nie, dobra, ładnie tu weszło, ładnie.
Uuu, uuu, ale, ale te, teraz to ty tutaj tak, tak na, ro- na, ro- na takim rożku byłeś.
Ładnie ci weszło.
O, ła, ła, ła! Nie zdążyłem się za, nie, za, nie zdążyłem się za, za czymś z, y, y, no, jest, kurde, no, y, schować, o.
Ała! No spoko.
O, ale tak się teraz wtopiłeś w tło.
Spoko, spoko.
Jakby te skrzyn-, skrzynki są kremowe i ty miałeś tak twarz taką kremową.
No, czasami to się wiesz, czasami tak jest, czasami tak jest.
Jezu, ale tak się...
Dobra, może dam...
Jak,
Eee, chciałem dać takiego one-tapa, wiedziałem, że jesteś low. Dobra, spróbuję dać takiego one-tapa, ale wiedząc mój skill...
jak, jak będziesz po anty, no to zobaczysz, jak się tutaj wlewa w tło.
Wiem. Bo ja normalnie, wiesz, ja raczej nie jestem jakiś dobry w jeden versus jeden, Amon jest dużo lepszy, więc może też on kiedyś zawita w tej rubryce, nie? Nie widzisz mnie? Tu jestem.
Nie. O, one tap.
Eee, dobra. Już nie one-tapuję, bo ze mnie y, Scream to jest jakiś słaby.
A, je, a ja teraz one tapowałem.
Eee, no ładnie, ładnie ci weszło, ładnie ci weszło.
<laughs> Mm.
Ja bardziej lubię spray, a bardziej to ogólnie lubię A W P, ale jak już mówiłem, że nie właśnie nie na takich meczach, nie na takich meczach jeden versus jeden, a
Ale widziałeś, jak się wlewasz? Znaczy, jak ja się wlewam.
no tak, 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 wiadomo. Nie na takich meczach jeden versus jeden właśnie, tylko na matchmakingach, bo wtedy liczy się movement, liczy się pikowanie, agresja, flesze i tak dalej.
No, jak staniesz...
O, one tap, aczkolwiek nie w głowę.
O. Mm. Teraz y, pikowałeś ładnie. No to jak mówiłeś, pikowanie.
No teraz strajfowałem, nie? Właśnie. Dobra.
Ja myślałem, że... Bo ja ci walnąłem chyba głowę. Znaczy nie, nie.
Mm, nie, jakbyś walnął w głowę, to byś na pewno zabił.
Głowę to bym...
Nie ma innej opcji, nawet jakimś tym. E, dobra, zauważyłeś mnie. Myślałem, że nie zauważysz.
O Jezu, ale teraz ten spray poszedł tak, że...
No ale trudno.
Hmm.
Czasami warto zatrzymać spraya. Teraz zrobiłem cię na takie dwa bursty, nie? Że tak poszczelałem sobie, patrz, tak poszczelałem, poszczelałem, zabiłem, nie?
A ja tak, ja z- m- mam słaby monitor, no. Jakiś za dobry, za dobry nie mam, ale...
No ja też mam właśnie słaby monitor, ale mam zamiar... Mam zamiar zainwestować. Nie, no celownik mi do góry poszedł. To jest nie fair.
No właśnie to jest najgorsze. W tych, w tych kałachach to jest najgorsze.
No tak, ale to o to chodzi, nie? No właśnie to chodzi, że wiesz, nie masz armora.
A ja wolę z Glockiem grać.
Ja nie widzę cię.
Pistolet.
Dobra.
Kurczę, sorry, że na końcu tak pistoletem, ale chciałem tak honorowo.
A spoko, nawet tego nie odczułem, ale ogólnie to ja miałem przewagę, jeżeli byłem z pistoletem. Ogólnie to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Piszcie, jeżeli chcecie kontynuację tej serii i możesz się wypowiedzieć, jak się podobało. Dzięki, że wbiłeś, że się odezwałeś. Było bardzo fajnie i miło.
Super seria, naprawdę. No, naprawdę. Mi się podobało. Polecam, łapkujcie, sub.
Dobra, to siema!
Jak... Cześć, cześć.